Co jest, Marianek?
Nic.
Jak to nic?
Koło zmieniałem.
A.
Co? Znajoma.
W porządku, rozumiem. Przepraszam, nie wiedziałem, że pracujesz. Oj, ty, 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 ty.
Oj, ty, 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 ty.
Uważaj na siebie, ty.
Hmm. Kolega. Aleksandra Wróbel.
Anita.
Dodziło, bardzo mi miło. No co?
O! Widzi pan?
Co? Kwiat jak kwiat.
E tam Łazuka.
Kto?
No Łazuka.
Faktycznie, Bogdan.
Pan go zna?
Ta, winien mi stówę z ostatniego brydżyka.
E,
Akurat się przyda. Dzień dobry. Przepraszam, czy nie miałby mi pan yy, wydać, to znaczy rozmienić sto złotych na pięćdziesiątki, bo nie mam widać tam. Dziękuję, dziękuję. Hej. A gdzież to panna Ola się wybiera, co?
do Augustowa.
To cudownie. Mam dzisiaj właśnie kurs do Augustowa o, o drugiej do Tartakule. Mam pasażera na Augustów. Chociaż raz byłem szybszy. Na wirażu cię wziąłem.
Jesteś pewien? No co jest? Wysiadka, co?
Wysiadka. Ale wasza. Teraz mogę cię nareszcie spokojnie popilnować.
Dobra, dobra.
E.
E, ale naprawdę ja się nią opiekuję.
No to co?